Witam, witam. O, nagle jedna osoba, a teraz trzech. No dobra, poczekam, jak on się nazbierze. Nie przejechał jeszcze ten autobus. No nie dziwię się przez tą pogodę, to też się nie dziwię, że to wszystko siada. No dobrze, mija mi. No czekam na autobus, który miał przyjechać w ciągu pięciu minut, a nie przejechał. No, przez tą pogodę to się nie dziwię, że też autobusy siadają ogólnie. No właśnie, to o tym mówię. Mówię o tym, że po prostu nie przyjechał. Miał przyjechać i czekam. Nie wiem, albo coś się na trasie stało, albo po prostu siadł ten autobus. Tego nie wiem. No i czekam. Może przyjedzie. Może jakiś zastępczy autobus przyjedzie. U nas w Polsce to wiadomo. Za kilka godzin wjedzie jakiś zastępczy autobus. Zamiast to ogarnąć szybko, tego jest awaria, nie wiem, na mieście, gdzieś na trasie, tego typu. To powinno już wypuszczać autobusy, czy tam y, tramwaje zastępcze. Ale nie, tramwaje zastępcze nie ma, tylko autobusy są zastępcze. Nie wiem, no znowu będę, kurde, koczował na przystanku czekać. E, dobra, to jest miłego popołudnia, dobrego odpoczynku życzę, jak ci w domu wyląd, wyląd, wylądujesz. No dzięki, dzięki. Ogólnie, dobra, jest dużo ludzi. E, pytacie się mnie, dlaczego nie, nie, nie odpowiadam temu debilowi, czyli temu Janusza Kupca. Bo na pewno was to zastanawia. Co? Na scenie Gniota widziałem to, jak on się chwali. Tego. Po prostu nie zwracam na niego uwagę. To jest psychol.
On nie ma swojego życia, tylko musi się wpinać do kogoś życia. No i pokazała, że on jest królem. No ale jego, y, jego sprawa, nie moja, ogólnie. A twoja po prostu nie chce mi się na takich idiotów odpowiadać na jakieś yy, filmiki. Filmiki czy tam disy. Mam to gdzieś. Niech on sobie gada co chce, co mnie to interesuje, jak on jest taki walnięty, psychicznie chory dla mnie, ten Janusz Kupiec. No no tam, to zazdrości tego, że mam fame. Że nie, nie znika tego fejmu. No co mam zrobić? Co? Mam odpowiadać i znowu, żeby się yy, z, yy, koło zamykało? Nie zwraca uwagi na niego. Niech sobie pieprzy co chce. Jak jest małym dzieckiem jego broszka. Nie moja. Ja z tego wyrosłem niż on. No ale on widzę, że jeszcze nie dorósł tego do swojego wieku. Tylko się tam pocuje, pocuje, to niech się pocuje. Co mnie to interesuje? Dlatego mówię i informuję was, bo już tam piszecie mi tego, dlaczego mu nie odpowiadam. Po jakiego grzyba mam mu odpowiadać? Na kupie jakieś yy, zacinki i inne rzeczy. A jak on jest frajerem, to szuka fejmu. Ten Janusz Kupiec. No krótko na temat, no ja nie będę się tutaj za zbytnie za dużo gadał na niego, na jego temat, bo to nie ma sensu. No po prostu trzeba być psychicznie chory, żeby coś takiego robić. No dobra, trzymajcie się, Benz.